Hejka kochani, dzisiaj zagramy sobie w grę inspirowaną Snapchatem. To ogólnie widzę, że mamy telefon i różne rzeczy, tak czy inaczej to bardziej ikonki. Wysłałam snapa do 10 osób, bo to jest maksimum i zobaczymy, jak zareagują. Widzę, że dużo osób już to otworzyło, ale mi jeszcze nie odpisała. A dobra, widzę, że jacyś ludzie już mi wysyłają też snapy, więc mega fajnie. Jakaś dziewczyna jest w szpitalu, ale oczywiście w tej grze, więc napiszemy jej czemu. Nie pamiętam, która to wyślę do wszystkich. Zaznaczanie. No ogólnie oglądam teraz snapy innych ludzi, no i takie, no i jakieś zdjęcia mi wysyłają. Dobra, idziemy zobaczyć do tej babki tam do szpitala, czy jeszcze tam jest w ogóle, bo nie wiem, mogę sobie w końcu pójść, więc zobaczymy. No przeglądam cały szpital i nie ma jej. Zobaczysz snapy, które mi inni ludzie wysłali. Dobra, idę przetestować jakieś fury lub coś i może zbudujemy sobie jakiś domek. Mam taką fajną biało-czerwonego kabrioleta, więc jedźmy im znaleźć jakieś miejsce na dom. Niestety, niestety dziś będziemy bezdomni, bo nie ma żadnego miejsca na dom. No cóż, bardzo przykre, ale jakoś przeżyjemy. Ej, no dobra, tutaj też nie ma. Robienie z tego snapa było bardzo ciężkie, no bo sami sobie zobaczycie, co to jest i nie polecam jeździć autem i robić snapy, hehe. Co jest, ja też chcę taki helikopter, może będzie gdzieś na autach, sprawdzę. Dobra, mam helikopter, teraz spróbujemy się nim przelecieć. Ogólnie to kieruje się mega mega ciężko, ale spróbujemy gdzieś dolecieć. Ej, no dobra, wyskoczę.
Dobra, lecimy co lecimy dalej. Nie wiem, co ona to napisała, ale odpiszę jej po prostu no. Po prostu rozbijemy się na placu zabaw, powybijane się trochę na trampolinie, a ja już się powoli z wami żegnam, bye bye. Pa pa.